Cześć, dzisiaj na szybko. Jak zdemontować łódeczkę z tym przyciskiem. Już Wam pokazuję, zapraszam. Mianowicie miałem tu małą przygodę, troszkę mi się tutaj zabrudziło w środku, musiałem to rozebrać, żeby to oczyścić. A żeby to wyjąć, podwadzamy od tyłu. Tu mamy taki klips, a z przodu jest to zahaczone tutaj na plastiku. Tutaj odpinamy blokadę, wysuwamy sobie wtyczkę i mamy już łódeczkę na wierzchu. Tu, żeby wyjąć ten przycisk, podwadzamy i wychodzi. I co? Montaż w kolejności odwrotnej, czyli tutaj przycisk podłączamy, tutaj plastik z przodu zahaczamy, z tyłu robimy klik i gotowe. Jeżeli się podobało, dajcie lajka, jeżeli się przydało, komentujcie i subskrybujcie. Dzięki, cześć!